Przed nami szósta kolejka rozgrywek, która da nam odpowiedź na dwa pytania. Kto pozostanie w grze o medale i która z drużyn oddali widmo bezpośredniego spadku z Superligi? Zapraszam. Mecz L K S Gąsawa A Z S Politechnika Poznańska. Zwycięzca tego spotkania oddali od siebie widmo bezpośredniego spadku do pierwszej ligi. Mecz Pomorzanin Toruń L K S Rogowo. Pomorzanin poprzednie spotkanie minimalnie wygrał. L K S zremisował. Punkty na wagę złota. Mecz Grunwald Poznań Start tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt cztery Gniezno. Zwycięzca tego spotkania pozostaje w grze. Mecz A Z S A W F Poznań Warta Poznań. Mecz o utrzymanie przodownictwa ligowego i szansę na strefę medalową. Tak przedstawia się tabela ligowa po piątej kolejce. Co przyniesie szósta kolejka? Zobaczymy.